Jejku, już piątek! Zatem sprawdź swój niemiecki. Zaczniemy od bardzo przyjemnego zwrotu. Trzymaj się. Jak to jest po niemiecku? Często używamy, kiedy żegnamy się z kimś. To mach's gut. A jak powiemy w liczbie mnogiej trzymajcie się, to dojdzie jedna literka. Macht's gut. Trzymajcie się. A jak powiesz po niemiecku usunąć, na przykład plamę? Gdzieś mamy plamę i chcemy ją usunąć. To entfernen, entfernen. A jak powiesz dłoń i dłonie, to na pewno znasz. Die Hand, die Hände. No i co? I wszystko już nauczone. A teraz widzimy się za tydzień. Sprawdź swój niemiecki. I zostaw serducho tutaj.